Już go nie ma.
Dobry granat.
Wróciłem. Beznadziejny.
Kurwa, jadą.
Tam Bob wyskoczył.
Czemu cię rzucił?
Nie wiem.
Smokiem. Smokiem ci rzucił.
<laughs> Dostałem damage ze smoka.
Idę pałaca.
Gracz dymny gracza Midnight.
Co?
Gracz dymny gracza Midnight.
O czym ty gadasz?
Gracz dymny?
No podniosłem twojego dymnego.
A, granat dymny.
A, granat, no.
Gracz dymny, co?
Że, że...
Pomyślałem o granacie i dostałem granat. Jak to nazwać?
Kurwa, zajebiście. Tam. Nie jest znowu, kurwa, jako jebana runda.
No bo idę na B.
Pierdolę, kurwa, idę za skrzynkę.
Mm.
To jest, ile, poważnie, ile to będzie trwał ten mecz?
Jeszcze w
No nie wiem, Jeszcze...
Nie wiem.
O, już właśnie.
Okej. <laughs> Okay. Już wiemy.
No właśnie, tyle będzie trwał. Przynęta znowu! Nie!
A, teraz ktoś inny był przynętą.
Tak jest, tak się czułam dokładnie, tak się dokładnie czułam.
Dobra, Teraz...
Lepiej rzucam takie rzeczy.
O, uwaga!
Kto mi jebnął z granata?
Ja ci walnąłem i nie trafiłem do środka, przepraszam.
Meanwhile...
<laughs> Marcinek, ciepło?
No bardzo ciepło było! Pierdolę tą grę. Nie wkurwiaj mnie, naprawdę już to jest chyba ostatni raz jak gram w C S a. Więc możesz sobie nagrać.
Nie mów tak.
Dobra, idę na B.
No nie blokuj mnie, kurwa, już jestem spóźniony.
Dla Temerii zrobię wszystko. Nawet się skurwię.
Jakie nukę? Wyłącz nukę. Nie zgadzam się na nukę.
Nie, jakie nukę?
Nukę jest chujowe.
Nie chcę Vertigo.
Overpassa, overpassa.
Vertigo.
Oj, chuj, Vertigo.
No nie, nie, o, o, odrzucić, odrzucić, kliknąłem akceptuj, Vertigo, nie. Nie. Nie.
Troll.
Idę siku.
No co, reportujemy Łukaszka. Na szybkości.
Specjalnie dla ciebie, Marcinku.
Fuck!
Agata! Goń się, leszczu! Nie denerwuj mnie, ja teraz tiltuję. Po prostu i para z uszu leci w tym momencie.
Coś ty kurwa zrobił?
Ja niechcący.
<laughs> Tak.
Mam plecy.
No tak.
Ale to skupił twoją uwagę przynajmniej na tym ziomku z tyłu.
Ja.
A.
Co o tym mówi nasz kodeks honorowy?
Tak Pan Jezus powiedział.
Oszczędź. Nie godzi się tak czynić. Poszedł po frytki.
Ja mam tylko jedno strzelne.
Nie no, Marcin drugi, nie mogę cię zabić. Wybacz. To by było niehonorowo. Poszedł po frytki.
Lufa! Przestań się! No, masz. Nagraj se to.
Ustawiłem celowy ten, człowiek.
Nagraj se to!
A mogłem iść po frytki.
No, świetnie my... To mnie kurwa zatrzymał, kuceł. Z granatem, rzuciłem granata pod nas.
No.
Fuck, w plecy, to jest najgorsze, jak idziesz z jakimś korytarzem i w plecy nagle ci ziomek pierdolnie ci chuj.
Obracasz.
Się nie ma. Obracałem się cztery razy i tak tak go nie zobaczyłem.
Czysto.
Ja tam rozpierdziel. Czekaj, czekaj, puść. Odsuń się kurwa ode mnie, przepuść mnie przodem, masz bombę, to siedź z tyłu. Gdzieś ty rzucił tego kurwa dymnego czy co?
Ja idę, idę, idę plecami całkiem.
Idę plecami, no kurwa.
Cicho, idę plecami. Idę plecami. To mi chyba najlepiej szło.
A mi kurwa nie.
Znowu!
Wyżej celownik, palu.
Pan porucznik to jednak fachowiec.
Na twoich plecach pewnie będzie.
Ban na, banan na bananie jest.
Biegnij na banan!
Czekaj.
Co to jest banan?
Prosto w prawo, prosto, prosto, biegnij, biegnij.
Ja nie wiem, co to jest banan.
Tutaj, B.
Biegnij, biegnij prosto, nie, nie kucaj.
Prosto, prosto.
Biegnij, biegnij, biegnij. W prawo.
Nie tam!
Cofnij.
O, tu.
Tu, tu.
Nie słuchaj Marcinka.
Prosto.
I teraz kucaj.
Teraz cisza.
Biegnij na banan, prosto, prosto, w prawo. Biegnij, biegnij, biegnij prosto, nie, nie kucaj, biegnij, biegnij, biegnij.
Tam. Tam.
A, odwrotnie.
Chyba cicho teraz.
No!
Kuźwa. Czas, naprawdę.
Tak sobie rzuciłem kurwa na...
Żeby cię drabinką jeszcze zaraz na łeb.
No.
A mówiłem!
Gdzie był?
No drabinką szedł, szedł jest praktycznie na łeb, no jakby sekundę, w- dwie sekundy wcześniej to zrobił, to spadł sobie na łeb, no.
No sorry,
Kurwa, jak nas jadą. Ja nie potrafię nic zabić.
Cicho.
Nothing personal, kid. O.
We w, w, kurwa, w tym?
Byłem w kukurydzy. Jak, jak wilk. Wyglądał jak wilk. Ryj jak świnia miał.
W smoku?
We w tym. We w Jeszcze dwóch.
Nie no. A.
Wierzę, Agata, wierzę.
Ej.
Chciałem powiedzieć, że wierzę, ale to będzie rozproszył i będzie się nie udało wtedy.
Po lewej stronie. Tu. Jak się cieszę, jak się cieszę, patrz.
Wiggle, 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 wiggle.
Powinno być jakieś ten dziesięć sekund.
Tu jest kurwa na lewo w tej kuchni.
Biegniemy, ale...
Za lodówką tu jest.
Za sałatą!
Idź górą, ja pójdę midem.